Nagrałem taki odcinek na podstawie takiego ak- pracy akademika białoruskiego, który pokazuje, że witamina C, jak jej nie ma, gdy masz kryzys metaboliczny, czyli jest jakieś zatrucie środowiska, to żeby twój organizm znalazł odtrutkę, nowy cykl metaboliczny omijający tą truciznę, żebyś ty mógł przeżyć, to trzeba dużej ilości witaminy C. Więc dla, już teraz możemy powiedzieć, jeżeli ktoś zaplanował truciznę dla populacji ludzkiej, to już mu bardzo nie w smak jest witamina C podawana masowo. Mówię nie, słuchajcie, idźcie ym, na przykład za śladem Linusa Paulinga. Taki podwójny noblista, y, bardzo promował witaminę C. Nie gdy wprowadzono plastykę, nie tu, gdy statyny wprowadzono. Ten punkt zwrotny to jest czas, gdy Linus Pauling zaczyna promować witaminę C i wszystkie witaminy. Spożycie witamin idzie w górę, śmiertelność z chorób sercowo-naczyniowych idzie w dół. Faktami się nie, dysku-, nie dyskutuje.